Jak schudnąć, mając Hashimoto i niedoczynność tarczycy? Hej, jestem holistycznym trenerem, pomagam ludziom przywrócić organizm do prawidłowego funkcjonowania, żeby czuli się optymalnie. Zanim zacznę, zaobserwuj mój profil. Najważniejsze na początku to, że musisz zrozumieć, jeśli czujesz się źle, brakuje ci energii, to twój organizm nie będzie zainteresowany redukcją tłuszczu, bo dla niego nieistotne będzie w tym momencie, jak fit chcesz wyglądać, ale żeby przetrwać. Zakładając, że czujesz się na tyle dobrze, żeby skupić się na chudnięciu, to kilka rzeczy, które warto robić, by ten proces był jak najłatwiejszy. Zamiast katować się ogromnym deficytem, zacznij od podstaw. Wyreguluj hormony, leptynę, insulinę, tarczycę, kortyzol. Kładź się spać najpóźniej o 22:30 i blokuj niebieskie światło wieczorem. Rano wyjdź na słońce. Spędzaj w nim jak najwięcej czasu. Uziemianie, kontakt z ziemią naprawdę reguluje układ nerwowy. Jedz prosto. Mięso, ryby, owoce, warzywa. Jednoskładnikowe produkty. Tak będzie Ci najłatwiej uzyskać deficyt i być sytym. Rozważ post przerywany. Świetny sposób, żeby zmniejszyć stan zapalny. I pij zmineralizowaną wodę. Nie tylko dużo wody, ale takiej, która naprawdę odżywia. Nie szukaj skrótów. Jeśli nie czujesz się optymalnie, nie ciśnij od razu w deficyt kalorii. Najpierw napraw organizm, wyreguluj hormony, zadbaj o sen, światło i jedzenie. Dopiero wtedy ciało zacznie Ci pomagać, a nie stawiać opór. Jeśli chcesz rozpocząć współpracę 1 na 1 i czujesz, że to może być brakujący element w Twoim życiu, wyślij wiadomość prywatną z zapytaniem i umów się na darmową konsultację.